Siema, siema kochani, dzisiaj mamy szóstego, a więc dzisiaj są Mikołajki. E, czy mam już prezent dla dziołchów ogarnięty? Tak i nie. Już tak naprawdę e, po kuchnia jestem ugodano. Kupuję im używaną kuchnię z Ikei. E, jest tak naprawdę w pół do dziesiątej, Kaja poszła spać, o jedenastej jestem ugodano po ta kuchnia, więc pojada w sumie razem z nią. Jeszcze się muszę spać, może koleżance bym zawiozła Kaja, ale nie wiem, nie wiem, bo tak w sumie dzisiaj nie mam trochę czasu, bo chcę posprzątać. Myślę, że jak przyjedzie właśnie ten znajomy, to upiekłam wczoraj ciasto. Zaraz wam pokażę. Piernik. Piernik e, przekładany z marmoladą, a więc spoko, piernik już mam ogarnięty. Na kolację myślę zrobić zapiekanka. Muszę jeszcze posprzątać, później muszę jakoś ta kuchnię spakować i szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak ja spakować, no bo kurde mole, to jest już poskładano kuchnia, tak? Czyli spoko, Michał nie musi składać. No ale jakoś trzeba ją było spakować, nie wiem, a worek od Mikołaja na pewno tam nie wejdzie. Więc nie wiem, myślę jakoś tajla z tego yy, dać Mikołajowi i że no, byłaś grzeczna, to, to, to i kuchnia czeka na ciebie w kuchni, cyk, a nie wiem, prędzej tam zaniesa, czy coś tam, bo tak patrzeć, żeby, no nie wiem, muszę pomyśleć jeszcze o tym. I co? Dostaną tak Kinder Niespodzianki, kuchnia wam też zaraz, po... no zaraz <laughs> pokażę wam za godzinę. No za godzinę wam pokażę ta kuchnia, to są Kinder Niespodzianki, dostaną garnuszki i te tablety, co kupiłam w Action. Czyli w sumie całkiem spoko mi się wydaje. I jeszcze zastanawiam się, czy nie pojechać po Mikołaja czekoladowego, ale no nie wiem, nad tym się tak ubolewo zastanawiam. A więc nic, zapraszam Was na takiego naszego wspólnego vlogmasa. W sumie to są takie vlogi, nie ukrywajmy się, vlogmasy nagrywać codziennie. I ja nie nagrywam codziennie, no nie nagrywam. Niby nagrywam, ale to raczej wczoraj nie było filmu. Mniejsza. W każdym razie zapraszam Was na mojego vloga i spędźcie to razem, razem z nami. Teraz będziemy może Bartko coś posprzątamy. Później jak e, Kaja będziemy albo budzić, albo ja obudzę i pojedziemy razem po kuchnię. Chodźcie razem z nami.
Street goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old.
Ja już właśnie przyjechałam, mam ta właśnie kuchnia wymarzona od mojej córy. Ona jest używano, kupiono. Tu widać trochę jest pomazano. Nie, nie widać tego? No to może tak nie widać na kamerze, ale poza tym prawie jest jak funkel nówka. Cieszę się bardzo. Tutaj tylko muszę baterię do tego włożyć. Zaraz zobaczymy, czy to będzie grało. I, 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 i super, bo pan mi dał do tego garnuszek taki. Durszlak. Durszlak. Patelka. I jeszcze, jeszcze tak naprawdę taki garnuszek, chochla, to chyba do ubijania i ten. I oczywiście to i rękawice. Spoko, że są dwie, będzie i dla jednej, i dla drugiej.
Jest idealnie, ale udało mi się super, super zapakować. Teraz jeszcze ino te małe letajle, te może nie będę wcale pakować. A te zaś się zaraz spakuję jakoś sobie ładnie, ładnie, ładnie. Tu myślę, że zaraz sobie powieszę. Lena jest taka bardziej różowo dziołcha. To niech ma taka. Albo tak spakuję. Fajnie, fajnie, bo już mam spakowana ta dupno kuchnia. I no teraz nie wiem, ja dać, żeby Lena ja prędzej nie znalazła. Mikołaja mam e, piąta, szósta ugodanego. A, a, a. Ona o dwunastej przychodzi z przedszkola, więc no nie wiem. Myślę, że będą do drugiego kibelka i no muszę tam jakoś tak drzwi zamknąć, albo ten wieszak przełożę, żeby tam na pewno nie wchodziły. Voila! Ja już tutaj mam prawie że spakowane. I tak, tutaj będzie torba dla jednej córy, a to będzie torba dla drugiej córy. Jed-, jedna dostanie tutaj te naczynko, drugie garnuszek. Tak, tu jeszcze dwa jaja, to są te same, ja teraz tak zwracam uwagę, że były przynajmniej te same e, jaja, że tu i tu jest Mikołaj. Do środka wsadza. Cyk. Cyk. Teraz drugiej tak samo.
Cyk, cyk. Do tego gumki Haribo, one uwielbiają gumisie. Dla starszej córy mam spineczki. Starsza jest różowa. Po jednym musiku. To wygląda tak. Są gumeczki. Tu jest ta kelnia, jedne naczynko i musik. I a tu jest od drugiej, że jest książeczka, musik to. Więc całkiem, całkiem spoko. To bardziej jeszcze kuchnia, więc dość dużo. Dość kandze dostaną teraz, no bo naprawdę ja za bajtla dostawałam mandarynki, orzechy, czekoladowy Mikołaj i to niekiedy było na tyle, albo jeszcze czekolada była, e, czekolada czy coś słodkiego i nie było wtedy, ja, że nie wiem, zabawków, niespodzianków i nie ukrywam tego, że moje bajtliki też by tego tyle nie dostali, no by tej kuchni nie dostały, teraz by my już w Polsce mieszkali, bo by dostali pod choinkę. Pod choinkę zawsze dostało się większe prezenty, na Mikołaja skromnie taki mały podarunek, ja. No ale że my tutaj są, no to ja nie będę wozić tej kuchni Chin i córek, Chin i córek, czyli teraz do Polski zawieźć, żeby pod choinką go dostała, a potem zaś nazad. Nie, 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 nie będę go dwa razy, trzy razy składać, więc tak naprawdę przez to go teraz dostała. A moja działa się tak nie umie doczekać tej kuchni, ona naprawdę, ona ino już o tej kuchni goda, ona ino goda, ona chce taką kuchnię jaką ma Oliwia, Mia, no, kuzyneczki, bo ona naprawdę już się bawi też tymi rzeczami, a więc niech mo pod choinka dostanie już taki mały prezent, taki mikro, mikro, bo tak naprawdę potem dostaną u jednej omy, u drugiej omy, też się nie dziwię, no bo nie widzą mnie na co dzień, więc później dostaną tak fest obdarowane. To już na pewno jakoś ciotka do, więc nie ma co zapis ciepać. A więc nic, już z tobą biera się za sprzątanie, bo trochę tego dzisiaj mam. A, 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 a najpierw muszę to jakoś schować. Na Mikołaja? Nie ma Mikołaja? Tu jest Mikołaj. Okej, jedziemy szybko do sklepu, co? Okej. Sprawa wygląda tak, że ja teraz jada właśnie z Kają odebrać Lena, ale jeszcze prędzej chcę wjechać do sklepu, żeby kupić baterię. Szukałam teraz w domu, mam tam dwie, trzy sztuki. Na ta jedna nie jestem pewna, czy jest dobra, czy nie, ale mam dwie, trzy sztuki, a uwaga, wiecie ile tam idzie? Osiem sztuk. Osiem. Osiem nie mam, więc jadę jeszcze szybko do sklepu, chcę wjechać przed przedszkolem najlepiej, bo nie mam dzisiaj czasu, żeby tak pomału łazikować po tym, po tym sklepie. Jeszcze Lena pewnie powie, ona chce pączek, ona chce to, siam, to, wam, to nie mam dzisiaj na to czasu, więc muszę wartko, wartko jechać tak naprawdę do domu, bo jeszcze muszę podłogi powycierać, posprzątać, zapiekanka robić. No trochę jest roboty, tym bardziej jeszcze trzeba Kaja dać za drzemkę. A więc nic.
Mam prawie gotowo, później zrobię do niej sos. Sos będzie dzisiaj z takich dwóch knorów. E, no, Maggi, bo nie miałam, tak na szybko niech jest. A ciacho, ciacho zarąbko. Robiłam tak naprawdę wczoraj i już wczoraj mieli trochę gości, więc tak naprawdę trochę zostało, ale to nic, bo jestem ją i chłop, e, Mikołaj i tyle. Dziewczyny też trochę zjedzą. To tak wygląda, że to jest pół zdziebko, zdziebka to jest srogie. Sobie siedzę w kuchni, mieszam ten sos i przypomniałam się tak naprawdę, że jo jeszcze tak naprawdę ani prezentu jeszcze mojemu chłopowi nie spakowałam. A co on ode mnie dostanie? Dostanie ode mnie bokserki, zaraz mnie pokorzam. Takie bokserki wtedy wybrałam w Netto, bo widziałam, że na filmie był nie pokazała. Takie wybrałam i no, że ja nie mam małej tytki na to. Więc stwierdziłam, no co, no, wykorzystuję co mam. No po prostu tatka, no po prostu tytka Dakota, flaszka. No, a jakże on sobie pomyśli, że coś innego dostał, <laughs> na pewno. Trudno, trudno. Powiedzcie sami, co, wpadlibyście na pomysł, że tu są majciory, batki? No nie, ale teraz, że tu uszków nie mam, najwyżej po prostu tak dam. I fertyk. A nie ma źle, bo dość to dużo miejsca zajęło.
Do kolejnego, pa!